Witajcie w Astrofonie, czyli w serii, w której odpowiadam na wasze astronomiczne pytania i jak zwykle w tej serii na początku ciekawe komentarze. Dlaczego cieplejsze gwiazdy w kosmosie są niebieskawe, a oznaczenie zimnej wody na Ziemi ma kolor niebieski? <laughs> Łapkujcie, żeby widział. No i mój drogi, odkryłeś właśnie nasz tajny plan obrony przed inwazją kosmitów. Kiedy kosmici przylecą na Ziemię, będą chcieli umyć ręce po długiej podróży, więc odkręcą sobie ciepłą wodę, myśląc, że to jest ta chłodniejsza i się poparzą. No i stwierdzą, że z takimi debilami nie chcą mieć nic wspólnego, więc opuszczą naszą piękną planetę. Bank! A teraz lecimy już do komentarzy. Pani Malutka. Ciekawi mnie, czy na ISS są lub były prowadzone jakieś eksperymenty dotyczące wpływu alkoholu na organizm w kosmosie. Czy stan nieważkości i inne panujące tam warunki potęgowałyby stan upojenia alkoholowego, minimalizowały go, czy może nie byłoby różnicy? Chodzi bardziej o odczucia subiektywne, chociaż może warunki w kosmosie wpływają jakoś na metabolizm ksenobiotyków. Zacznijmy od końca, czyli jak mógłby wpływać faktycznie stan upojenia na takiego astronauta. No tutaj musimy wziąć pod uwagę to, że faktycznie astronauta znajduje się w stanie nieważkości i jego mózg otrzymuje pewne sprzeczne bodźce, to znaczy nie ma już w tym momencie kierunków, góra jest dołem, dół lewą stroną, a prawa górą i tak dalej. Więc tutaj faktycznie stan dodatkowy, stan upojenia alkoholowego mógłby wpływać na pogorszenie się objawów takiej choroby kosmicznej. No i kac na pewno też byłby dużo, dużo mocniejszy niż na Ziemi. Niekoniecznie też alkohol wpływałby tak samo metabolicznie, ponieważ tutaj musimy pamiętać, że układ krążenia też pracuje troszeczkę inaczej w stanie nieważkości, ponieważ nie ma tej grawitacji, która ściągałaby nam krew cały czas do nóg. I dlatego też astronauci są tacy troszkę napuchnięci, jak popatrzymy na ich twarze, no to dlatego, że właśnie te płyny wszystkie równomiernie zbierają się w całym organizmie. Jeśli chodzi o alkohol, obecnie jest całkowity zakaz używania alkoholu w przestrzeni kosmicznej, ale mimo wszystko astronauci i kosmonauci, właściwie przede wszystkim kosmonauci, alkohol spożywali. Była misja promu kosmicznego, kiedy to astronauci po prostu napili się alkoholu dzień wcześniej i troszeczkę wstawieni lecieli w przestrzeń kosmiczną. Wstawieni tutaj oczywiście mam na myśli nie to, że mieli promile we krwi i przez to ich ocena sytuacji była zaburzona, zdolności psychomotoryczne też. Nie, ale po prostu pili dzień wcześniej i ten alkohol był wykryty po prostu w ich krwi, był wielki skandal. Od tamtej pory jest całkowity zakaz dla amerykańskich astronautów picia przez 12 godzin przed samym startem. Natomiast jeżeli chodzi o rosyjskich kosmonautów, tutaj ta klauzula dotycząca alkoholu była troszeczkę inna, ponieważ no jednak słowiańskie narody bardziej kulturowo podchodzą do picia mimo wszystko, czy też może podchodziły, bo te czasy się zmieniają. I tam alkohol ze sobą astronauci, kosmonauci mogli Na stacje takie jak Mir, czy wcześniej na Saluta na przykład wozić. Na Salucie mieli całą butelkę koniaku. Były nawet koniak party, które się tam odbywały. Natomiast no tu musimy pamiętać o jednym, że też astronauci nie nawalali się w sztok. To nie było tak, że oni po prostu byli nawaleni. To było raczej takie próbowanie, takie kulturowe właśnie wypicie. Można sobie myśleć o tym, co się chce, ale no po prostu tak to wyglądało. Astronauta też jest dosyć odpowiedzialnym człowiekiem. To nie są ludzie z łapanki i oni wiedzą doskonale, że jeżeli by się tam po prostu ubzdryngolił, to mógłby przez przypadek doprowadzić nawet do śmierci swoich kolegów kosmonautów i zniszczenia na przykład stacji kosmicznej, więc takich rzeczy się nie robi, no nie ma nawalania się po prostu w kosmosie. Ale te obostrzenia są, no i obecnie na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej jest całkowity zakaz spożywania i posiadania alkoholu. Nawet kosmetyki, to jest ciekawe, nie zawierają alkoholu. Tylko tutaj jakby są odstępstwa. Właśnie eksperymenty, o których tutaj padło w pytaniu. Bywały eksperymenty związane z alkoholem w przestrzeni kosmicznej, od chociażby na przykład próby destylacji alkoholu na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej w warunkach mikrograwitacji. Tylko że okazało się, że destylacja taka w normalny sposób, tak jak tutaj na Ziemi, jest w kosmosie niemożliwa i trzeba opracować specjalne urządzenie, które będzie tę destylację przeprowadzało. Były też próby warzenia piwa w przestrzeni kosmicznej w warunkach obniżonej grawitacji, a to ma na celu, już jedna z firm po prostu takie badania sobie wykupiła, ma na celu przygotowanie się do przyszłych, to jest naprawdę rzut beretem, że tak powiem, i daleki rzut kamieniem, przygotowanie się do przyszłych misji na Marsa, kiedy to mogliby marsjańskim turystom serwować piwo na Marsie. No cóż, jak ktoś chce być tam pierwszy, to oczywiście badania musi zacząć już wcześniej, ale czy nie jest to za wcześnie? No, jeśli mieli na to budżet i chcieli to zrobić, to czemu nie? Więc tak wygląda kwestia alkoholu w kosmosie. Panie Brazow, poleciałbyś w takim wypadku na Międzynarodową Stację Kosmiczną?
Nigdy w życiu!
No, tak to właśnie wygląda. Następne pytanie. Romek. Czy jeśli hipoteza wielkiego kolapsu byłaby prawdziwa, to oznaczałoby, że przez bardzo krótki czas wszechświat byłby statyczny, to znaczy rozszerzanie wszechświata zwalniałoby, a przez moment zanim zacząłby się kurczyć, musiałoby nie zachodzić w ruch żadna ze stron? Wiesz co, wydaje się, że tak. W jednym momencie, kiedy siły zrównoważyłyby się, ta siła rozpychania wszechświata z siłą przyciągania grawitacyjnego, to przez pewien krótki moment mógłby wydawać się z naszej perspektywy statyczny, a potem zacząłby się oczywiście zapadać, kiedy siła grawitacji by przeważyła. Natomiast to wszystko w momencie, jeśli wszechświat jest izotropowy, to znaczy taki sam w każdym kierunku. Natomiast ostatnie badania sugerują, że jednak wszechświat może być anizotropowy i w jednym kierunku rozszerzać się szybciej niż w innym. Wtedy obserwowalibyśmy coś zgoła innego, czyli w jednym miejscu mógłby wydawać się statyczny, w innym jeszcze się trochę rozszerzać, a w jeszcze innym już zacząć się kurczyć. I to też byłoby potwierdzenie, bardzo mocne potwierdzenie tego, czy wszechświat jest izotropowy, czy anizotropowy.
Jakub Marszołek. Ja z takim pytaniem, mianowicie chodzi mi o materię egzotyczną. Czy jej występowanie jest możliwe w znanym nam wszechświecie? Czy były jakieś eksperymenty próbujące odkryć tę materię? I czy jeśli udałoby się nam ją odkryć, to czy dałoby się ją zastosować w napędzie Alcubierre'a? No tak, musimy tu postawić sprawę jasno. Materia egzotyczna jest w pewien sposób tylko taką protezą, matematyczną protezą. Otóż Alcubierre, Miguel Alcubierre to jest właśnie ten fizyk, który opracował silnik, czy też napęd Alcubierre'a, czyli fizyczną stronę silnika Warp ze Star Trek znanego. On opowiedział nam o tych wszystkich bąblach, zakrzywianiu czasoprzestrzeni, takim płynięciu na fali czasoprzestrzennej, dzięki czemu statek mógłby nie przekraczać prędkości światła względem czasoprzestrzeni, ale sam bąbel czasoprzestrzenny śmigałby dużo szybciej. Natomiast no właśnie, żeby to działało, to potrzeba mu było czegoś takiego, co ma odmienne od grawitacji właściwości przyciągania, że tak powiem. Od materii, przepraszam, czyli odmienne od materii właściwości grawitacyjne. Zamiast rzeczy przyciągać, to musiałaby taka materia rzeczy odpychać. Natomiast to nie wynika z obserwacji, to nie wynika z tego, że gdzieś tam wychodzi nam, że taka materia faktycznie może gdzieś istnieć. To jest tylko i wyłącznie proteza matematyczna potrzebna do tego, żeby mu te wszystkie działania zadziałały i żeby były, prawda, prawdziwe, żeby wynik po prostu wychodził taki, a nie inny. Czyli jeśli chcemy podróżować to w ten sposób, to musimy mieć taką materię, ale absolutnie nie mówi nam to o tym, czy taka materia faktycznie istnieje, czy taką materię możemy pozyskać. Wręcz wydaje się, że jest to wielce nieprawdopodobne, ponieważ nie znamy obecnie żadnego fizycznego zjawiska, które byłoby w stanie wyprodukować taką materię. Nie znamy żadnego fizycznego procesu, który możemy odtworzyć na przykład tu na Ziemi, żeby taką materię pozyskać. Zbijanie ze sobą cząstek w akceleratorach, takich jak chociażby ten właśnie w CERNie, też nie powoduje powstawania takiej materii, więc może okazać się, że to jest tylko i wyłącznie taki matematyczny, że tak powiem, jakiś haczyk, którego użył do tego, żeby po prostu mu to wszystko się zgrało. I tyle. Egzotycznej materii może równie dobrze wcale nie być i będzie to smutne, bo wtedy nie będzie możliwe podróżowanie z prędkościami takimi sensownymi, żeby dostać się gdzieś do innych systemów gwiezdnych. Przynajmniej w ten sposób, bo być może istnieją inne sposoby, o których jeszcze nie wiemy. Być może jeśli bardziej zagłębimy się w fizykę kwantową, poznamy grawitację kwantową, to będziemy mieli jakieś inne teorie i hipotezy, dzięki którym okaże się, że w przyszłości taką podróż będzie można odbyć. A może po prostu będziemy podróżować między gwiazdami tylko jako informacja genetyczna? Być może tylko wysłane nasze geny, z których później będzie można stworzyć w pewnego rodzaju klony, czy też ludzi, którzy będą mogli zasiedlić taką planetę. Mówię tu oczywiście już o setkach lat w przód, jak nie więcej. Być może to będzie tylko i wyłącznie jedyny sposób i po milionach lat, kiedy nas już nie będzie, taka cywilizacja gdzieś dotrze i rozwinie się i tak naprawdę będzie się zastanawiała, czy gdzieś tam są <laughs> jacyś obcy, kosmici i tak dalej. No nie, no pewnie mieliby wiedzę, skąd pochodzą i tak dalej. Ale jest to dosyć ciekawe porównanie i to jest ciekawa rzecz, nad którą można się zastanowić. Kącik heretyka. Michael. Kłamstwo to ulubione narzędzie szatana. Ten największy przegrany w historii świata zrobi wszystko, żeby tylko ludzkość przestała wierzyć w Boga, w niego samego i w jakąkolwiek nadprzyrodzoność. Dlatego wszelkie brednie, począwszy od niesamowitego w swej niepojętości wielkiego wybuchu, dającemu początek wszystkiemu z niczego i rzekomo rozszerzające się z zawrotną prędkością uniwersum z miliardami lat świetlnych odległości i trylionami gwiazd, utrzymujących w ryzach całą konstrukcję domniemanego kosmosu, dzięki nigdy niepotwierdzonej doświadczalnie teorii grawitacji poprzez wydumaną i bluźnierczą w swej istocie teorię ewolucji, zakładającą powstanie organizmu tak złożonego i tak doskonałego jak człowiek, z nędznego pramikroba, bez żadnego projektu, w wyniku czystego przypadku podpartej dla uwiarygodnienia tej ohydnej herezji poważnie brzmiącym doborem naturalnym i miliardami lat jej trwania, a skończywszy na straceńczym i szaleńczym twierdzeniu, jakoby Bóg nie istnieje, bo czcigodni naukowcy od wszystkiego, na wszystko mają naukową odpowiedź, czego dobitnym przykładem jest teza, iż wszelakie przejawy wyższych czynności psychicznych człowieka, jego jaźń oraz cały jego geniusz są tylko i wyłącznie kombinacją reakcji biochemicznych i wyładowań elektrycznych jego neuronów i że po śmierci nie istnieje żadne kontinuum jego egzystencji. Te wszystkie brednie, powiadam wam, moi drodzy czytelnicy, są wyssane z tego samego brudnego, diabelskiego palca. Kto wierzy w te ugarstwa, ten sam winien. Pamiętajcie, że droga do piekła jest prosta, a jego bramy są szerokie. Natomiast droga do nieba jest kręta, a jego bramy są wąskie. Całego stada owiec nie nawrócę. Toż to nawet nie jest moją aspiracją, ale jeśli choćby jedna zbłąkana owieczka przejrzy na oczy, to uznam mój elaborat za godny chwały i proszę was, wszelkiej maści wyznawcy nieskończonego kosmosu, ateiści, antyteiści, agnostycy, okultyści, sataniści. Nie zrzymajcie się na to, co piszę. Ja was nie potępiam, jeno wskazuję wam wysepkę prawdy w tym mętnym i cuchnącym bagnie fałszu, zakłamania i totalnego zniewolenia, w którym homo sapiens jest już unurzony po czubek głowy. Ale jeszcze istnieje ratunek. Otwórzcie oczy. Przestańcie bezrefleksyjnie absorbować oficjalną wiedzę z zakresu takich dziedzin jak astronomia czy kosmologia, bo to one są czystą fikcją. Fikcją często wszak wymieszaną z prawdą, lecz ta prawda jest nam podawana tylko po to, by uwiarygodnić kłamstwo. Zacznijcie też zadawać pytania, które jak za pstryknięciem palców potrafią zburzyć naukowe dogmaty niczym domek z kart.
Kłamstwo zawsze na chromych nogach stąpa, a prawda w końcu i tak wygra. Tylko że dla miażdżącej wielkości rodzaju ludzkiego będzie już wtedy za późno. Pozostanie płacz i zgrzytanie zębów. Pozdrawiam wierzących. Maranatha Lesos. Panie, takie długie, że nam karkówkę na grillu spaliło. <coughs> Kącik heretyka. Żeńca. A propos Jowisza, nurtuje mnie takie oto pytanie. Jak blisko tej planety moglibyśmy się zbliżyć, pomijając wszystkie inne zagrożenia, mając na uwadze tylko i wyłącznie siłę jej przyciągania grawitacyjnego? Czy przy użyciu naszej techniki moglibyśmy stamtąd uciec, czy też po przekroczeniu pewnej bezpiecznej odległości tajkonauci zostaliby nam uwięzieni na zawsze z uwagi na ograniczenia techniczne? A może i najzwyczajniej prawa fizyki na to nie pozwalają? Pozdrawiam bez całowania. Tak bez całowania. W każdym razie, <laughs> jeżeli chodzi o zbliżanie się do Jowisza, to nie jest tak, że po prostu on nas wessie i koniec. Jeżeli będziemy mieli oczywiście kurs bezpośrednio na niego i odpowiednią prędkość, no to tak, zanurzymy się w chmurach i zgniecie nas ciśnienie. Natomiast normalnie możemy latać bardzo blisko, tak blisko pokrywy chmur, gdzie jeszcze atmosfera Jowisza będzie na tyle rzadka, żeby nas nie wyhamowywała. Po prostu musimy nabrać odpowiedniej prędkości, a przy samej planecie zacząć zwalniać, tak żeby orbita nam się zamknęła, bo inaczej po prostu wykonamy asystę grawitacyjną i planeta nas przyspieszy albo spowolni, w zależności od tego, z której strony tejże planety nadlecimy. I tak to będzie wyglądało, więc tutaj absolutnie no, nie wygląda to w ten sposób, że wystarczy się zbliżyć i koniec, bo my się względem tej planety przecież poruszamy z jakąś prędkością. To nie jest tak, że nagle się tam magicznie pojawiamy i po prostu jesteśmy w bezruchu względem planety. Jest też coś takiego jak granica Rosza, czyli ta granica, gdzie po zbliżeniu się do niej satelita, tutaj jest płynny i stały satelita, jest rozróżnienie na to, zacząłby się rozpadać, bo siły pływowe tej planety po prostu byłyby bardzo wysokie. Natomiast z naszej perspektywy ciała człowieka, czy nawet statku kosmicznego, musielibyśmy się zanurzyć poniżej warstwy chmur Jowisza, żeby taką granicę przekroczyć i żeby faktycznie coś takiego mogło na nas zadziałać. Aczkolwiek prawdopodobnie wcześniej zmiażdżyłoby nas po prostu ogromne ciśnienie tych chmur, które już byłyby nad nami. High Roller. Co to jest kondensat Bosego Einsteina tak na chłopski rozum, bez wikipediowego bełkotu? Łopanie, to żeś dał zadanie teraz. Bez wikipediowego bełkotu to będzie ciężko to wytłumaczyć w bardzo taki konkretny sposób i bardzo precyzyjny sposób. No ale spróbujemy, okej. Kondensat Bosego Einsteina możemy sobie wyobrazić jako kolejny stan skupienia. Mamy gaz, mamy ciecz, mamy ciało stałe, mamy plazmę, no i właśnie kondensat Bosego Einsteina. Możemy go wytworzyć schładzając bardzo mocno gaz.
Bozony, które znajdują się w takim gazie, to są takie cząstki, one sobie drgają z jakąś po prostu tam częstotliwością i swobodnie mogą się unosić. Natomiast w momencie, kiedy zaczynamy je schładzać bardzo mocno i bardzo gwałtownie, tutaj mówię o schładzaniu nie za pomocą lodówki, tylko zmianie stanów energetycznych cząstek właśnie takiego kondensatu przyszłego, za pomocą laserów chociażby na przykład, no to w tym momencie mamy do czynienia z czymś takim, że te drgania zaczynają być coraz wolniejsze, cząstki kondensują się gdzieś tam dookoła siebie, ale dochodzi też do jednej bardzo ciekawej rzeczy na poziomie kwantowym. Otóż fala tej cząstki, bo musimy pamiętać, że tutaj mamy dualizm korpuskularno-falowy i też możemy traktować jako falę, zaczyna się wydłużać i w pewnym momencie długość tej fali, którą w tym momencie jest ta cząstka, jest większa niż przestrzenie pomiędzy tymi cząstkami. I co się dzieje? Nagle wszystkie te cząstki z takiego punktu widzenia właśnie pola zaczynają zachowywać się jak jedna cząstka, bo po prostu to wszystko się nakłada na siebie, rozumiecie? Tak jakby pod względem falowym, a nie korpuskularnym, zaczynają one się po prostu zlewać w jedną wielką falę. To jest bardzo nieprecyzyjny opis, ale chyba najlepszy, jaki udało mi się wymyślić, żeby opisać, czym jest kondensat Bosego-Einsteina. No i badania nad kondensatem trwają. Jesteśmy w stanie kondensat taki otrzymywać w laboratoriach. Są specjalne urządzenia, które właśnie taki kondensat zaproponowany przez pana Bosego i pana Einsteina mogą już wytwarzać. Więc ciekawe, co dobrego i fajnego w laboratoriach uda się wytworzyć za na przykład kolejnych 50 lat. Moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, a teraz zapraszam oczywiście tradycyjnie, jak zwykle, na Astrosuchara. W jakim obszarze galaktyki najłatwiej znaleźć czarną dziurę? Na drodze osiedlowej. I to nawet jest śmieszne, więc nie będę popijał, ale wy pijcie, bo napijać się trzeba, nawadniać się trzeba, mówię oczywiście o wodzie. Moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was już na kolejny AstroFon oraz na AstroShorty i pod koniec miesiąca na odcinek Astrofazy. A teraz już tradycyjnie również, jak zwykle na koniec, Astrofaza dla głodnych kosmosu.